Siemano, z tej strony znowu Misiek i witam was na Balantii. To jest sobotni odcinek i na początku zrobimy sobie riba, znaczy właściwie mam riba plus dziewięć. Skąd go mam, opowiem wam zaraz. Czyli tak, na początku expiłem sobie w tym miejscu i mi on po prostu dropnął z tego, z tego, z tego, z tego on dropi ten, ten taki, ten taki koleś, ten. No nie pamiętam jego nazwy, no ale mi dropnął plus zero, ja sobie go ulepszyłem do plus sześć u Kowala. Potem ulepszyłem bodziami. Ja tutaj mam tam dwa bodzie zostały. Bodzie miałem z tych majowych pudełek, to tam skrzynie, to tam szkat, nie wiem. No i co, mam trzydzieści pięć czarów i zaczynamy zmieniać jego bony. Umiejętność, chcę obrażenia minimum gdzie tak jest trzydzieści, czterdzieści, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, yy, nie wiem, nie wiem, jak coś to najwyżej potem polecę, powydrapiam parę zielomianek i na dropie. Dobra. trzy, piętnaście, osiemnaście, nie wiem jak mnie słychać, trochę daleko od mikrofonu byłem. siedem, Boże, minus dziesięć. Ile? dwanaście, o trzydzieści, mm, nawet fajnie. O, jest to silne przeciwko orkom. Wiecie co, no, zostawię sobie to na razie tak na orki, wiecie. Wiecie, zostawię sobie na orki, jak skończymy na orkach, to potem te zmienię te bony. Nie wiem, trzydzieści, nie wiem czy trzydzieści to jest tak sobie, tak moim zdaniem dla mnie to średnio. Właśnie sobie zrobimy sobie bransoletkę. Bransoletkę też sobie zmaksujemy trochę. Plus siedem tylko. Tyk, zwierzęta, nie mam areli. H P da się mieć, ja chcę H P mieć. H P. Orkom, orkom na dziesięć. Kurde, no jakoś H P w ogóle nie wchodzi. Da się w ogóle mieć H P? Znaczy, bransoletkach z tego to wiem, co się da mieć H P. Ale ten ma takie max poszedł tak normalnie, to ja tu... Pytanie do was, czy da się mieć H P w tej bransoletce. Wiem, że w innych się da, ale nie wiem, czy w tej się da. Dobra, wypróbujemy sobie tego riba. Szybciutko. I potem pójdę... O dobra, koleś tu chyba X P ktoś? X P tam koleś. Fuck, dobra, ja mu tam nie będę ksuł. Będę tu mam grupkę na prarynce. No dobra, chyba nie... Wow, <laughs> na trzy hity. Ojojoj, w następnym odcinku ubijemy sobie kilka metinów w M dwa. Wow, ale lagi mam. O jest, nie wiem czy wy to widzicie, ale takie lagi. Wow, bitches, to takie lagi mam, nie wiem. Dobra, słuchajcie. Na co? Widzimy się za chwileczkę. trzy, dwa... Boże, no nie bij mnie! Nie bij mnie, koleś. Koleś, dobra, dawaj, chodź, dawaj, no dobra. Padnę. Właśnie, padłem, bo zbroję miałem sobie zrobić. Kurde. Dodaję tylko sześćdziesiąt dwa obrony, trochę mało.
Ale dopóki nie będę miał bodzi, to jej nie ulepszę. I myślę, że jak sprawdzimy te, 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 te bodzie, znaczy jak zrobimy analizę biologa, to jeszcze zobaczę, co jest tam w sklepach. Dobra, no to nie no, zbroję, zbroję zrobimy, robimy, bo zbroję, nie no, kurde, wejdą te czary. Pierwszy czar weszedł, drugi weszedł, trzeci weszedł, czwarty weszedł, jest fajnie, pięknie, piknie. E, tyryryry. E, dodanie do P Z, nie wiem, takie, kurde. Jest siedem zmianek. Dobra, chcę H P tylko, dobra, H P tylko, tam tysiąc pięćset i reszta bonów mnie interesuje. No daj mi H P! Jest, dobra, jest H P, wartość ataku, obrażenia będą dodawane do P. O, fajne, chyba, chyba fajne. Mi się te bony podobają. Dobra. No to jak? Widzimy się za chwilę. trzy, dwa, jeden, cięcie. Okej, tak więc widzimy się po przerwie i dziś te, teraz, teraz zresetujemy sobie skille. Znaczy skille, skilla właściwie to silne ciało, pyk. Punktów, tak. Okej, kontynuuj. I oby nam weszło na G, znaczy na G, czy tam na M, sorry, na M. Fuck, na M. Dobra, pyk, pyk. Wierzymy w to, uda się na M, na M, na M, proszę, proszę. M. Jest na M, dobra, mamy silne na M. Pyk, fajnie. I z tej skrzyni ucznia, właściwie to skrzyni eksperta, dropło mi pięć bodziów, to ulepszymy tą zbroję. A nie, bo potrzebuję kawałek klejnotu. Kurde, nie mam kawałków klejnotu. Aha, dobra. Czyli nie ulepszymy tej zbroi. No, mamy rybka i średnio, średnio sobie chyba zmienimy. Ale to w następnym odcinku. Albo... Wiecie co? Czekajcie, ja poszukam jakiegoś metka i zobaczę, jak to będziemy szybko... Nie, dobra. Cięcie, trzy, dwa, jeden, cięcie. Okej, siemano, witam was w kolejnej części tego odcinka. Będziemy sobie zmieniać bony. Inteligencja. Jak widzicie, mam pełno zielonych czarów, wydropiłem na dropku. Pyk, umiejętność. Jeszcze dużo... Musimy mieć powyżej trzydzieści średnie, bo miałem tam trzydzieści średnie, ale no wiecie. Tam miałem jeszcze na orki, a no potrzebuję rybka pod ten, metiny na M dwa. Potrzebuję najwięcej średnie to. Tylko czterdzieści średnie niech wejdą. sześć. czterdzieści, proszę. Czekaj, czterdzieści jest to na orki silne to. Ogień. Nie wejdzie, bo to ja mam takie szczęście. O Boże.
Obrażenia, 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 obrażenia. Wiecie co? Chyba do... Powiem wam krótko, w następnym odcinku pójdziemy jednak expić, expić, expić pójdziemy, a po... zrobię sobie nową postać na dropa. Ja to sobie potem zrobię postać na drop. Dobra, jakiś... Teraz już byle jakiś, to taki, żeby było powyżej trzydziestu. Proszę, proszę, proszę. trzydzieści. Nie ma trzydziestu. trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia, siedem. Wrażenie umiejętności, szansa siły przeciw orkom. No nie, dwadzieścia dwa, dziesięć, dziewięć, dziewiętnaście, nie wiem, zmieniać to? Zmieniamy. dwadzieścia trzy i takie zostawimy. Niestety, no niestety tamto się popsuło. No, a, zwaliłem trochę, ale mniejsza z tym. Zobaczymy na orki, jak nam będzie szło. Zobaczymy, czy tam sobie damy radę i w ogóle. A postać do dropienia z metynów sobie zrobię potem. Co zrobię kiedyś najwyżej. Właśnie muszę jakoś zarobić kasę, bo to muszę sobie bojowca zrobić, bo dziko nie będę miał wjechać, nie? Tego dzika sobie zostawiłem. Chyba tu zostanę. Palę silne, pójdę na dziko. Czy tam konia, czy tam no, na wilka. Dzika nie wiem. Dobra. Chodźcie. I kosimy ich na spokojnie. Widzicie sami. Jak nam leci szybko exp? No jak widzicie, exp leci fajnie. Dobra, tarara. Ja tak sobie zrobię itemy pod ten orki, to będzie O P Pro Epic. Dobra, wiecie to. Ja się z wami żegnam, bo nie mam za bardzo nic do gadania, nie mam za bardzo czasu. Na razie, yo. Pom. Bye.